Szanowni Państwo, witamy w dzisiejszym spotkaniu. Przypominamy, że wszystkie przejazdy na widło są surowo zakazane. Prosimy o zajęcie miejsc. Życzymy niezapomnianych przeżyć sportowych.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Wspólnie zapraszamy na międzynarodowy spektakl. Na pewno czeka nas mnóstwo emocji. Co można powiedzieć o rywalu? Klasowy i niewygodny.
I tak, ale mecz będzie ciekawy.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Zaczyna nasz zespół biało-czerwoni. João Moutinho. Helder Postiga. Fabio Concentrao. Adrian Mierzejewski i Głowacki. Błaszczykowski. Wojtkowiak. Murawski. Adrian Mierzejewski. Murawski. Wojtkowiak. Ma czas, żeby dośrodkować. Doskonale. Ślizg. Wygląda na to, że gracz ma uszkodzone kolano. Czy wróci do gry? Nie ma innego wyjścia. Kontuzja wymusza zmianę.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
No, błąd, strata. Adrian Mierzejewski. Dudka. Murawski. Wojtkowiak. Adrian Mierzejewski. Arkadiusz Głowacki teraz. Akcja skrzydłem. Murawski. Głowacki. Dudka. Adrian Mierzejewski. Dudka. Brawo za to podanie. Brawo, ładnie, piętą. Przekazał piłkę partnerowi, ależ walczą o piłkę. Znakomicie w pole karne. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Fabio Concentrao. No i mamy podanie na skrzydło do Cristiano Ronaldo. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Adrian Mierzejewski. Obraniak. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut. Nani. Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji 1 na 1. Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Fabio Concentrao. No i Cristiano Ronaldo. Fabio Concentrao. Bardzo dobre podanie. Doskonale zagrał. Jest okazja. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Zdążył w ostatniej chwili. Świetne podanie.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Dudka. Obraniak. Dudka. Adrian Mierzejewski. Błaszczykowski. Piłka chodzi jak po sznurku. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Teraz Cristiano Ronaldo. Nieudane zagranie przejmuje rywal. Adrian Mierzejewski. Wawrzyniak. Adrian Mierzejewski. Obraniak. Dobrze, teraz tylko wybić. Raul Meireles. João Moutinho. Nani. Dobre przejęcie na skrzydle. Głowacki. Robert Lewandowski. Błaszczykowski. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Raul Meireles. Pepe. Fabio Concentrao. Piłka wciąż w grze. No i proszę, odebrał piłkę przeciwnikowi na skrzydle. Robert Lewandowski. Adrian Mierzejewski. Dudka. Obraniak. Koniec pierwszej połowy. Pierwsze 45 minut meczu poza nami to była bezbarwna pierwsza połowa.
Wiesz, że widziałem nawet, że sędzia liniowy ziewał?
Ruszyli drugie 45 minut. Helder Postiga. Brawo Kuba, kapitalnie przeczytał grę. Murawski. Adrian Mierzejewski. Jak na to wejście obrońcy zareaguje sędzia? Aj, wspaniała sztuczka na niego. Raul Meireles. Helder Postiga. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Dudka. Obraniak. Murawski. Obraniak. Dudka. Wawrzyniak. Murawski. Ależ piękne podanie. Piłka trafia do przeciwników. Ależ akcja! Wybijają teraz do przodu. Ładnie obrońcy, ale co z tego? Rywale znowu przy piłce. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. Czy to wykorzysta? No i po tym odbiorze oni mają szansę na wyprowadzenie ataku. Dany. Cristiano Ronaldo. Fabio Concentrao.
Znakomicie w tempo. Niebezpieczne są takie zagrania wślizgiem w polu karnym. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. João Moutinho. Dany. Fabio Concentrao. Świetna współpraca. Czy to wykorzysta? Ale pudło. I mamy remis. Fabio Concentrao. Cristiano Ronaldo. Dobre rozegranie. Wspaniała okazja. Dośrodkowanie w pole karne. Piłka poza boiskiem. Rzut rożny. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki.
Szanowni Państwo, przypominamy, że przemoc oraz chuligańskie zachowania na stadionie nie będą tolerowane.
Piękne podanie.
Osoby łamiące tę zasadę zostaną skazane stadionu.
Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Dany. I kolejne celne podanie. Wyśmienicie dzisiaj dyryguje grą. I jeszcze jedno celne podanie w jego wykonaniu dzisiaj jest w znakomitej formie. Celnie, dobrze. Uderzenie w stronę bramki. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. No i mamy stratę piłki. Dany. Helder Postiga. Obraniak. Wawrzyniak.
Dobre, dalekie wybicie. Dany. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Świetnie mija teraz obrońcę. Taki strzał to i ja bym obronił. No i mają rzut rożny. Końcowy rezultat w tym meczu to wciąż sprawa otwarta, niewiele do zakończenia. Podanie. No i mamy dobry, udany odbiór. Wojtkowiak. Cudownie dograł. Odbił piłkę. Strzela. Brawo, brawo, brawo. Gol, piękny gol. Decydujący moment spotkania. Coś niesamowitego. Zdobywają bramkę, która prawdopodobnie przesądzi o ich zwycięstwie.
To jest futbol, niczego nie można przewidzieć. Kto wygra, kto przegra. Niespodziewany obrót spraw. To był bardzo silny ten pierwszy strzał dla bramkarza. Wypuścił piłkę i przy dobitce nie miał już najmniejszych szans.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Ładna akcja. Świetne wejście na skrzydle. Oddał piłkę. Ależ podanie to może być koniec tego spotkania. Ładne zagranie. Dobre podanie. Piłka wyszła na aut. Och, ładnie to zrobił. Szansa! No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno.
Zbyt niecelnie uderzył przy tej próbie. Naprawdę powinien się bardziej postarać.
W ostatniej chwili przejęli. Sędzia właśnie zakończył ten mecz. Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekali.
Tak, ale to jak w piosence. I to już koniec, możemy iść. Właściwie więcej o tym meczu nie powiem.
Można powiedzieć, że szkoda, że to już koniec, ale tak to już jest. Żegnamy się. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Una sola voz seremos. Si tu corazón y el mío canta al mismo tempo. Una sola voz seremos.